Mamy stan epidemii. Pozostając w tym miejscu, narażasz na niebezpieczeństwo zakażenia siebie i innych. Prosimy o opuszczenie tego miejsca. Chroń siebie i bliskich. Narażasz na niebezpieczeństwo zakażenia siebie i innych.
Strajk Przedsiębiorców to jest grupa na Facebooku, ale jak widzimy nie tylko na Facebooku, jest to całkowicie realna grupa.
Prosimy o opuszczenie tego miejsca.
Ci ludzie tutaj są w pracy, ponieważ bronią swoich przedsiębiorstw.
Chroń siebie i bliskich.
Małych, średnich, dużych, tym samym bronią nas wszystkich. Tym samym,
Prosimy o udostępnianie transmisji na grupach, na swoich profilach, ponieważ te materiały mogą być z Facebooka usunięte.
tak, dajcie proszę taki gest solidarności z przedsiębiorcami, którzy są naszymi pracodawcami, którzy
Siebie i bliskich.
są bardzo ważnym elementem, ogniwem w łańcuchu gospodarki.
Uwaga, uwaga!
I to, co możemy zrobić, to zrozumieć, że jeżeli nie będziemy bronić naszych podstawowych praw, właśnie praw do godnego życia, a więc do pracy,
Nie narażaj
no to będziemy mieli zaraz ogromny problem ekonomiczny.
Opuszczaj miejsce zamieszkania.
Przypomnę tylko, że w ostatnich dniach trwa y, kampania, chyba Urząd Ochrony Klienta i Konsumenta, U O K I K to się nazywa. Prześladuje w tej chwili małych przedsiębiorców, zarzucając im, robiąc propagandę we wszystkich mediach odnośnie bezprawnego podnoszenia cen. Ale każdy, kto zna się na kwestii podaży i popytu, czyli tam, gdzie zmniejszana jest podaż, a rośnie popyt, tam, gdzie są utrudnienia w nabywaniu produktów, tam, gdzie są utrudnienia w logistyce, tam, gdzie przedsiębiorcy muszą ponosić dodatkowe koszty. Inflacja jest rzeczą całkowicie normalną. Podnoszenie cen jest rzeczą całkowicie normalną i trudno się też dziwić tym, którzy podnoszą dzisiaj ceny w dodatkowej intencji, w takiej, że wiedzą doskonale, że niedługo ich biznes zostanie zamknięty. Zostanie im wyłączona możliwość jakiegokolwiek zarobkowania. Więc co próbują dzisiaj robić ci ludzie? Próbują spieniężyć, zmarżować swój biznes w taki sposób, żeby mieli jeszcze odrobinę pieniędzy na czasy, kiedy nie będzie dawało już się zarabiać. Bo widać, że absolutnie do tego właśnie dąży nasz rząd.
Żeby policja nie zatrzymała.
Także kochani i nie kochani, ci co nas prześladujecie też, bardzo was prosimy, zrozumcie, posłuchajcie lekarzy. Wspomnę doktor Shiva, wspomnę pan Milewski, członek Rady Prezydenta.
i wielu innych, doktor Jaśkowski, doktor Czerniak, oni mówią o tym wyraźnie. Jeżeli pozwolimy sobie, jeżeli doprowadzimy do sytuacji, właściwie pozwolimy rządzącym na doprowadzenie do sytuacji, gdzie niemożliwe będzie zarabianie pieniędzy, gdzie ceny wystrzelą w górę z powodu całkowicie naturalnej inflacji w takich warunkach ekonomicznych, jakie zostały stworzone, to niedługo dosłownie nie będziemy mieli co do gara włożyć. I to nie jest proces wieloletni, to jest proces kilkumiesięczny.
Może ci internetowi
Tak, tak, ja
Powodzenia. Myślę, że pan z nami razem jest. Oni wiedzą, ale co pewne rzeczy muszą wykonywać. Ale mam nadzieję, że w odpowiednim momencie zrozumieją. I to, co tutaj nie pamiętam nazwiska,
Kończymy na razie? Chwilowo?
Tak, e, wiecie, jest transmisja na YouTubie, strajk przedsiębiorców. Zdaje się, że ta transmisja jest cały czas utrzymywana na wideoprezentację e, Krzysztofa Woźniaka, Atora. E, z, z tej strony e, Krzysztof e, Woźniak, szacunek, że udostępniłeś taką możliwość tym zgromadzonym tutaj przedsiębiorcom. Więc my się na chwilę rozłączamy, żeby zorientować się w sytuacji, ale wrócimy jeszcze z tą transmisją. Pozdrowienia dla Was. Czołem wielkiej, wolnej Polsce.